Siema, witajcie już w drugim odcinku z serii Zagrajmy w Grand Theft Auto San Andreas i dzisiaj będziemy sobie robić kolejne misje. Jak już mówiłem, fabuła mnie nie interesuje, ja po prostu chcę robić e, misje. Każdy na pewno zna fabułę w Grand Theft Auto San Andreas. A jak nie, no to sami sobie zagrajcie, czy to na telefonie, czy na e, P C. I dobra, bez przedłużenia zaczynamy misję z e, chyba tutaj druga misja to była chyba z graffiti. Dobra, zaraz sprawdzimy. Dobra, graffiti. No to jedziemy e, dalej, no. Ze Sweetem. Mm, no i jedziemy pod punkt, tam gdzie trzeba po prostu. Mm, kurde, ten radio zawsze mnie tu denerwuje. Muszę je wyłączać, żeby nie było tutaj żadnych praw autorskich. Bo dopiero będzie przypał. Dobra, tu profesjonalne parkowanie. No i dobra, tutaj będziemy musieli po prostu... O, policja. No i czemu on tu stoi? Ej, serio, specjalnie? Spadaj stąd. Dobra. Mamy te graffiti. Dobra, jedno. I tu będzie drugie. O nie, balasi. I żeby się nie przypruł do mnie. Zobacz, zobacz to. O nie, nie. On już ma broń. O, ale hajsu ma. Dobra. Bierzemy to. O, dzień dobry, panie policjancie. Dobra, bierzemy te graffiti tu. I idziemy do Sweeta. Ej, serio? Czemu on tu nie wszedł? Dobra, to się nic nie działo. I no. No i wracamy do Sweeta. Oczywiście auto pięknie zaparkowane. No i dobra, to się nic nie stało, jedziemy dalej. Policjant nie widział. I teraz musimy się dostać tam do... Nawet nie czytałem. Nie umiem wymawiać nazw po angielsku, więc no... Wiadomo, nie? O co chodzi. Dobra, tutaj sobie wjedziemy. Dobra, on teraz pojedzie. A my mamy tutaj zrobić graffiti, więc... Chwila roboty i... Dobra. O, pan policjant w porządku pilnuje, oczywiście. No i teraz tutaj z tymi balasami będzie problem.
Dobra, tutaj... Mm, nie ma na co czekać. Dobra. O nie! Hej, on za co on mnie strzela? Przecież mam jedną gwiazdkę tej. No nie, to tak nie miało wyglądać. Dobra, trzeba tutaj podejść. I wejść tam na górę. Yy, no. Ogólnie ostatnio, kiedy grałem w G T A San Andreas, to było to chyba... To było rok temu na PlayStation dwa i naprawdę na tym się tak ciężko gra. W sensie te, te trzydzieści F P S-ów jeszcze tych niestałych tak trochę słabo. No ale dobra, nieważne, tutaj mamy... Sweet już tutaj po nas podjechał. No i dobra, i tutaj już sobie zejdziemy. Dobra i... Gdzie on uszkodził te drzwi? Dobra, nieważne, jedziemy. Yy, jedziemy tutaj sobie na chatę. Odwozimy Sweeta i robimy kolejną misję. Yy, nie, nie chcę oceniać G T A San Andreas. I teraz tak, ja bym chciał tu się w tą zacząć. Co ona to będzie miała przy sobie? Wiedziałem. No ty... Ej nie, ja się tak nie bawię. Ja wiedziałem, że ona będzie miała broń. To jest, to jest dobre, żeby sobie zdobyć po prostu bronię jakieś. O, telefon dzwoni. Yy, Sweet chyba, nie? Nie, jakiś oficer. Dobra, nieważne. Tu się w to nie będę zagłębiał. Z tego sobie tutaj weźmiemy. Zawsze jakieś pieniądze. Ten tu tak ucieka, może bogaty jest. Nie, bieda. O, ją sobie tu weźmiemy. Też nic nie miała. No oni są z-, od nas, więc no tak by nie wypadało ich zabijać. No i dobra, wszyscy są szczęśliwi. Idziemy robić kolejną misję, żeby starczyło czasu. Dobra, wchodzimy.
A, to jest ta misja z Ryderem, gdzie jedziemy tam yy, najpierw do takiego gościa, potem jedziemy do domu Ballasów, musimy ich rozwalić i wrócić. Mam mało H P trochę, więc skoczymy sobie chyba do pizzerii. Yy, gdzie ja będę miał teraz bliżej? Yy, tu, dobra. Idziemy tu. Łe, serio? Biedny samochód. Dobra, jedziemy szybko coś zjeść i ruszamy na misję. Ej, nie tutaj. Dobra, tutaj sobie coś szybko zjemy. Ryder oczywiście poczeka w aucie. Dobra, masz tu czekać. No, a my szybko idziemy coś zjeść. Dzień dobry. I teraz tak, co my tu weźmiemy? Aha, tu są jakieś kurczaki. Dobra, weźmy najdroższe, żeby nam tutaj H P dużo dało. Dawaj jeszcze. Dobra. No, dziękuję za jedzenie. Dobra, e, jedziemy zrobić tą misję. Ej, nie! O nie! Ryder! O nie! Wyjdź stąd. Dobra. Siadaj, jedziemy. Jak on by otworzył drzwi, to by był przypał. Czekajcie, ja tylko ten znacznik sobie wezmę. Już by było po misji, już jeszcze bym trafił do... na komisariat i bym broni nie miał. O, serio. Kurde, dobra. Yy, wjeżdżamy tutaj. No i dobra, ja musimy iść tam, gdzieś. Dobra, chodź yy, do dealera. O, tu mamy gwiazdkę przynajmniej. Dalej, chodź, Ryder. Ej, no nie, nie. Czemu on tak... Co, zgubił się? Nagle? Chodź tu. Ale to jest, to jest idiota. Ej, serio, jeszcze gwiazdkę dostałem. No dobra, chodź, Ryder. Nie ma czasu. Ej, ale mnie ta, ale mnie ta policja denerwuje już. Dalej, bo tu misja jest do zrobienia, nie ma czasu. Dobra, ten dealer to jest ten w czarnym oczywiście. Dobra.
No i teraz jedziemy im na chatę. E, no. Taki będzie cel podróży. Ogólnie bym pojechał tam rowerem, ale no wiadomo, jest nas dwóch. Dobra, weźmiemy ten pojazd. Yy, wypożyczymy bez oddania. Jedziemy na tą misję. Dobra. Żeby sobie tutaj nie marnować czasu, ja tu użyję broni. Dobra, i wchodzimy. Wjazd na chatę. Dobra. Dobra. No to jest. No, dobra. E. No i spoko ogólnie, tylko jeszcze muszę zrobić jedną rzecz. Dobrze, wiemy, co ona robiła. Kto oglądał cutscenkę, ten wie, co robiła. Dobra, teraz możemy e, wyjść z tego pomieszczenia kulturalnie. I co? Aha, i wracamy, dobra. Dalej, wsiadaj, Ryder. O nie! Łe! Nie, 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 nie! Ale on mnie denerwuje. Dobra. Ja tylko chcę skończyć tą misję. Się tak dużo wymagam. No nie, szybalasi, serio. Tu zawsze każda misja się kończy gwiazdkami dwoma, no. Dobra, i tu ładnie driftem. Ue, głupie przyciski. No, jakby nic się nigdy nie stało. Tam se policja jeździ. I oni na mnie czekają? Ej, nie, ale przypał. No nie, dobra. No, no uciekać. No dobra, i to na tyle w tym filmie. Widzimy się w kolejnym z naszej serii. Jak będę mógł robić już transmisję na żywo, to będziemy sobie grać na live, bo to się bardziej opłaci niż wiadomo filmiki, więc no. Do zobaczenia, cześć.